Zbliża się dwudziesta. Zapraszam na najświeższe fakty w R M F F M, które przedstawi Agnieszka Friedrich.
Donald Tusk unijnym prezydentem. Jakie będą jego obowiązki od pierwszego grudnia i co wybór polskiego premiera na szefa Rady Europejskiej oznacza dla naszego kraju? Usłyszycie o tym już za chwilę. Komisja Europejska ma przygotować nowe sankcje wobec Rosji. A w kraju wypadek na jeziorze w Zachodniopomorskim. Ranne zostały dwie dziewczynki. To już pewne. Donald Tusk wybrany szefem Rady Europejskiej. Żadne z państw członkowskich się nie sprzeciwiło, donosi nasza brukselska korespondentka Katarzyna Szymańska-Borginon, z którą łączymy się teraz. Kasiu, Tusk przyznał, jestem trochę przejęty. Powiedz, jakie będzie miał teraz obowiązki?
Premier Tusk będzie twarzą Europy, będzie reprezentować Unię Europejską na międzynarodowych szczytach, na przykład z Chinami czy z Rosją. Nie będzie mieć władzy. Prawdziwa władza pozostanie w Berlinie, Paryżu czy w Londynie. Będzie mieć jednak realne wpływy, to on będzie szukać kompromisów, będzie mediować między stolicami, tak aby doprowadzić do zgody. Polska poza Tuskiem na stanowisku szefa Rady będzie miała także komisarza, jak twierdzą moi rozmówcy. Wcale nie będzie tak, że ponieważ mamy szefa Rady, to otrzymamy słabą tekę dla komisarza. Wręcz przeciwnie, możemy liczyć na mocnego komisarza, biorąc pod uwagę, że mamy także ważne stanowiska w Parlamencie Europejskim, aż trzech szefów europarlamentarnych komisji. Można zaryzykować twierdzenie, że Polska będzie rządzić Unią.
A na linii teraz nasz dziennikarz Konrad Piasecki. Witaj, Konradzie. Co na ten wybór, co ten wybór oznacza dla polskiej polityki?
Witam, dzień dobry. Zniknięcie polityka, który od dekady grał w niej pierwsze skrzypce, oznacza na pewno nie lada personalne rewolucje. Najważniejsza to zmiana na stanowisku szefa rządu. Na pytanie, kto zastąpi premiera, niełatwo jest w tej chwili odpowiedzieć. Donald Tusk nie wychował nikogo, kto byłby w tej roli jego naturalnym następcą. Wydaje się, że chrapkę na ten fotel ma marszałek Sejmu Ewa Kopacz, ale nie zakładałbym się dziś o to, czy rzeczywiście to ona zastąpi Tuska, zwłaszcza że na giełdzie nazwisk pojawiają się też nazwiska szefa M O N-u Tomasza Siemoniaka, którego forsować miałby prezydent, czy Elżbiety Bieńkowskiej oraz Bogdana Zdrojewskiego. Pytanie drugie to pytanie o to, kto prowadzić będzie teraz do boju słabnącą w sondażach Platformę Obywatelską. Tu czekać nas może bój między Kopacz i Schetyną, ale nie wykluczam, że P O będzie solidnie zastanawiać się, czy zapisy prawne na pewno nie pozwalają Tuskowi na pozostanie akurat na tym stanowisku. Odejście tak kluczowego gracza na brukselski fotel może też, o czym po cichu mówiło się w ostatnich dniach i godzinach, przyspieszyć polityczny scenariusz. P O być może zdecydują się, zdecyduje się na ostry ruch i licząc na niezły wynik zacznie dążyć do szybszych wyborów parlamentarnych, przekonując, że rezygnacja Tuska każe na nowo rozdać polityczne karty.
Na szefową unijnej dyplomacji została wybrana włoska minister spraw zagranicznych Federica Mogherini. To jednak nie jedyne decyzje, jakie zapadły dziś w Brukseli. Unijni przywódcy chcą nowych sankcji wobec Rosji za jej działania na wschodzie Ukrainy. Do pilnego przygotowania nowych restrykcji mają wezwać Komisję Europejską i służby dyplomatyczne. Unia będzie decydować o nowych sankcjach w zależności od sytuacji na wschodzie Ukrainy.
To ważne sobotnie wydarzenia w Brukseli, a z oczu nie tracimy także tego, co dzieje się w kraju. Wypadek na jeziorze Jamno koło Koszalina w Zachodniopomorskiem. Rozpędzona motorówka zderzyła się z łodzią, którą płynęły dwie dziewczynki. Ich instruktor był w osobnej łodzi. Dzieci trafiły do szpitala. I jeszcze przypomnę informację dnia. Donald Tusk wybrany szefem Rady Europejskiej. Ta decyzja zapadła na nadzwyczajnym szczycie Unii Europejskiej. Najświeższe komentarze do tych wydarzeń będziemy zbierać w kolejnych faktach R M F F M. Zapraszam.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem faktów sportowych jest producent paliw Lotos Dynamic. Zapewniamy emocje do pełna.
Fakty sportowe. Patryk Serwański.
A to fakty sportowe ze Stadionu Narodowego. Za niespełna piętnaście minut początek Mistrzostw Świata Siatkarzy. Turniej otworzy mecz Polska-Serbia. Rywal z Bałkanów to nasz najtrudniejszy przeciwnik w pierwszej fazie mistrzostw.
Trudny rywal. Natomiast ja wierzę w to, że nasza reprezentacja od tego momentu, od Stadionu Narodowego, Narodowego, od tego, co się właśnie dzisiaj będzie działo, będzie kroczyła sukcesywnie do zwycięstwa.
Mówił nasz były siatkarz Marcin Prus. Skład Polaków na ten mecz: Mariusz Wlazły, Paweł Zagumny, Karol Kłos, Piotr Nowakowski, Mateusz Mika, Michał Winiarski, no i na libero Paweł Zatorski. Łącznie w trakcie całego turnieju zostaną rozegrane sto trzy spotkania. W pierwszej fazie mistrzostw wystąpią dwadzieścia cztery drużyny. Teraz piłkarska ekstraklasa. Aż sześć bramek obejrzeli kibice w Łęcznej. Górnik wygrał z Pogonią Szczecin cztery do dwóch. Śląsk Wrocław ograł Górnika Zabrze dwa zero. No a za pół godziny jeszcze mecz Korony Kielce z Jagiellonią Białystok. W Bundeslidze pierwszy gol Roberta Lewandowskiego w barwach Bayernu. Mecz z Schalke Gelsenkirchen jeszcze trwa, teraz Bawarczycy remisują jeden do jednego. A na koniec jeszcze Vuelta España. Ósmy etap wygrał Francuz Nasser Bouhanni w czołówce bez zmian, liderem ciągle Hiszpan Alejandro Valverde.
Sponsorem faktów sportowych jest producent paliw Lotos Dynamic. Zapewniamy emocje do pełna.
W nocy proszę przygotować się na przelotne opady deszczu, no i czasami też zagrzmi w zachodniopomorskim nad Zatoką Gdańską, w całym pasie wschodnim od Suwałk przez Białystok, Lublin do Rzeszowa, deszczowa również w okolicach Poznania, Wrocławia, Opola, w centrum i na Mazowszu, dwanaście na Warmii i na Mazurach i na Podlasiu, czternaście nad morzem, siedemnaście najcieplej w Małopolsce.
Ja w ramach łamania schematów po raz kolejny z zaskoczenia zadam pytanie o moją ulubioną kompozycję Sia Chandelier. Na którym miejscu w plebiscycie na przebój lata R M F F M?
A propos brachania, e, brachania, brachania, łamania schematów.
Aha.
Break the rules.
<laughs> Aha.
W pierwszej pięćdziesiątce na pewno, Tomek.
Ach, kolega czujny jak zwykle. No ale jutro to nie będzie miał wyjścia kolega za bardzo. Trzeba będzie powiedzieć po dwudziestej.
Zapraszam po dwudziestej.
A dzisiaj w czasie letnim szkolna rozgrzewka, czyli o gwiazdach, które na szkołę rzucały kamieniami. Tomasz Bryl, witajcie, zapraszam.